Mamy to! Zestawy z LEGO Ninjago na drugi sezon Ninjago Powstanie Smoków zostały ujawnione. Zestawy te otrzymamy 1 stycznia 2024 roku i już mówię, nie są to wszystkie zestawy, ponieważ będzie jeszcze druga fala podobno tych zestawów z Ninjago Powstanie Smoków sezon drugi, które otrzymamy w marcu 2024 roku, więc zestawy, które w tym odcinku zobaczycie, nie są wszystkimi. No i a propos tego odcinka zobaczycie, omówię dla Was te zestawy, co one przedstawiają, może uda się coś wywnioskować na temat nowego, nadchodzącego sezonu, może jakieś informacje zostały już podane. Podam Wam oczywiście cenę tych zestawów, naszą już polską liczbą elementów, no i ogólnie przedstawię, co tam znajdziemy w środku. A jeżeli nie wiecie, to na moim kanale aktualnie w sekcji Shorts trwa codzienne otwieranie kalendarza adwentowego z LEGO Marvel. Przyszedł on z lekkim opóźnieniem, ale udało się to nadrobić i teraz codziennie otwieram dla Was w zakładce Shorts właśnie te oto filmiki. Myślę, że bardzo ciekawa seria, polecam zajrzeć. No a my już przechodzimy do nowego odcinka. Format ogólnie trochę inny, ponieważ tym razem ja sobie to wyświetlam te zestawy tutaj z boku, a wy je później będziecie widzieć na ekranie, mnie tam gdzieś z boku któregoś, nie wiem jeszcze którego. No i dobra, pierwszy zestaw, zaczniemy sobie od tych mniejszych, czyli tych takich, powiedziałbym, startowych, coś jak mamy zazwyczaj te Spinjitzu, tak teraz nie jest Spinjitzu, tylko małe smoki. No i pierwszy, jakiemu się przyjrzymy, atak powstającego smoka Kaja. Jest to taki mały smoczek, tutaj widzicie stronę pierwszą tego pudełka oraz sam zestaw już tutaj z przodu. Sama grafika na pudełku wygląda ciekawie, to muszę przyznać. A co do samego smoka, tutaj już widzicie tylko samego smoka i minifigurki. Wygląda dość ciekawie, ta głowa zdecydowanie bardzo mi się podoba. Skrzydła podobne do tych, które dostaliśmy w Crystallized w smoczych wersjach, ale jednak nie jest to to samo. No i dostajemy w tym zestawie dwie minifigurki. A co do funkcji tego smoka, to poprzez naciśnięcie jakby, czy wystrzelenie tego ogonu, ten smok po prostu poleci, więc zaatakuje przeciwnika. No i jeżeli się przyjrzycie tutaj na tym zdjęciu, możecie zobaczyć, że ta kulka, taka ta kula smoczej energii, jaką dostaliśmy w pierwszym sezonie, również się tutaj pojawia. Tym razem po prostu ona będzie chyba służyła jako oczy, ponieważ jeżeli zamkniemy tą głowę, co było widoczne na wcześniejszym zdjęciu, ta kulka robi za oczy, a tym razem możemy też tą paszczą smoka otworzyć i tą może kulkę wyjąć. No a co do samych minifigurek, dostajemy tutaj Kaja w jego innym wariancie, trochę innym od tego, którego dostaniemy później w zestawach, ponieważ ten ma złoty naramiennik, taki sam jak pierwszy raz dostaliśmy w sezonie drugim, oraz maskę też lekko się różniącą, ponieważ w kolorystyce czerwonej i złotej, oraz jednego przeciwnika, takiego zakapturzonego wroga tej wilczej armii, czy jak ją by tam nazwać.
Zestaw dostępny od 1 stycznia 2024 roku za cenę 46 zł bez jednego grosza. Oczywiście gdzieś w promocji będzie można wyhaczyć taniej ten zestaw. Liczba elementów 24, więc co się dziwić, tutaj tylko tego smoka i minifigurki trzeba złożyć, a punkty LEGO Insiders, jakie tutaj dostaniecie za zakup tego, to 69 plus 20 punktów za instrukcję. Myślę, że zestaw bardzo fajny, no i te smoki myślę, że tutaj z pewnością jakiegoś zakupię. Drugi smok, jakiego otrzymujemy, to atak powstającego smoka Nii, podobny do tego Kaja, tylko oczywiście zmieniona kolorystyka, cena 46 zł bez jednego grosza, również 1 styczeń, liczba elementów 26, punkty Insiders 69 plus 20 z instrukcji. No i tutaj widzicie pierwszą stronę jakby pudełka, ciekawa, oczywiście tutaj nawet ten grafika podoba mi się bardziej. Smok, co do samej kolorystyki, niebieski z złotymi elementami. Ten smok, jeżeli chodzi o kolorystykę, podoba mi się najbardziej. Jako minifigurki otrzymujemy tutaj Niję również w ładniej wariancie. Ona również jest zmieniona od tej, którą dostaniemy w zestawach, ponieważ ma niebieską i złotą maskę, tak samo jak ten naramiennik dodatkowy oraz minifigurkę tego wilczego wojownika. Tutaj on już ma tą swoją taką wilczą maskę. Naprawdę wygląda on przepotężnie i mi się te minifigurki strasznie podobają. Z tego można zbudować ciekawą armię, a tutaj widzicie tą funkcję zabawową i według tego zdjęcia możemy wywnioskować, że ta kulka w środku paszczy tego smoka jest pomarańczowa. No i tutaj jeszcze tył pudełka. Myślę, że kolejny fajny zestaw i chyba to będzie ten smok, po którego sięgnę. Kolejnym zestawem, również jeszcze trzecim i ostatnim tym małym smoczkiem jest atak powstającego smoka Arina. Cena 46 zł bez jednego grosza, dostępność 1 styczeń 2024 rok, liczba elementów 27, punkt Insiders 69 plus 20 z instrukcji. No i tutaj widzimy pierwszą stronę pudełka, grafika, jak już mówiłem, bardzo ładna, sam smok również kolorystycznie bardzo ładny, ale ten od Nii podoba mi się bardziej. Ale tutaj mamy ciekawe połączenie zielonego z żółtym. Naprawdę, no Arin to powinien mieć żółty, a ten zielony to nie wiem skąd się wziął, czy przez to, że Lloyd jest jego takim jakby mentorem, idolem. Minifigurki, jakie otrzymujemy, to taki sam wilczy wojownik jak w przypadku Nii, tym razem zamiast tych pazurów ma zwykły miecz taki zakrzywiony, a Arin wygląda tak samo jak w zestawach, jakie później dostaniemy, tylko z taką różnicą, że tutaj dostaje ten złoty naramiennik z drugiego sezonu. No i widzimy tą funkcję, kulka w tej paszczy smoka jest jasnozielona, no i tył pudełka ogólnie myślę, że fajny i Kai tak szczerze wypada tutaj według mnie najsłabiej, ale i tak wszystkie te smoki według mnie trzymają poziom. Przejdźmy sobie do zestawów 4+. Ja przepraszam, że tak się mało do Was tutaj okręcam, ale skupiam się na tym, co tutaj widzę. No i mamy pierwszy zestaw 4+, jest to ten mniejszy i będzie on dostępny również 1 stycznia za cenę 70 zł bez jednego grosza. Liczba elementów 104, więc no więcej niż te smoki oczywiście.
Punkty Insiders 105 plus 20 z instrukcji. No i tu macie główną stronę pudełka, tam w tle ją widać, 4+, no już widać, co tutaj też dostajemy, ale ja Wam pokażę to z bliska. Mamy tutaj mecha Arina. Arin, jak mówiłem, taki sam właśnie w zestawie jak w tamtym smoku, tylko z tą różnicą, że tam był złoty naramiennik, tu go niestety nie otrzymujemy i myślę, że szkoda, te złote naramienniki powinien mieć każdy, lub te ogólnie naramienniki, ponieważ bardzo mi się one podobały, ten klimat sezonu drugiego tutaj bardzo czuję jakby. No i co do samych konstrukcji, mech Arina pokracznie, tak samo jak mech Lloyda, Evo z pierwszej fali, jakiś statek do wojownika tego wilczego, nie przekonuje mnie to. Kawałek terenu z jakąś świątynią i bardzo ładnie wyglądającą tarczą i takim jakby brokatowym klockiem Lego, za którym się tam coś kryje, za chwilę to zobaczymy. No i jeszcze stojak na broń oraz te wyrzutnie, którymi strzela wilczy wojownik. Myślę, że git. Minifigurki już widzieliśmy, jest to Arin oraz wilczy wojownik, no znamy z tego już małego smoczka, a tutaj widzimy ten kawałek terenu i możemy się przyjrzeć tej oto pięknej tarczy lub symbolowi, cokolwiek to jest. Bardzo mi się to podoba. Oraz jakiś mini młotek schowany za tym kryształem i wiemy już, co to jest ta tarcza i młot, ale to powiem w przypadku większego zestawu, a nie wiem, czy to ma improwizować mniejszą wersją, czy po prostu to jest to jakaś druga rzecz właśnie z tych, które dostaniemy. No a tutaj jeszcze widzicie tył pudełka, żeby nie było, że nie pokazałem. Przyszedł czas na kolejny zestaw 4+, drugi z tej fali, jaką otrzymamy na marzec tym razem, ponieważ jest to Smocza Bitwa Kaja i tutaj odróżnienie tego zestawu nie dostaniemy w styczniu, tylko właśnie na marzec, więc zestawy na styczeń chyba wszystkie wyszły i na marzec już też mamy zapowiedź, ale nie wszystko, co dostaliśmy w przeciekach. Dlatego tutaj mam jeden z tych zestawów. 1 marzec 2024 rok będzie premiera. Cena 175 zł bez jednego grosza. Liczba elementów 120, punkt Insiders 262 plus 20 punktów Lego VIP. No i co do samego pudełka, tak ono się prezentuje. W ogóle sama grafika teraz pudełka przedstawia twarz Kaja z pewnym smokiem i takimi płomieniami ognia, więc myślę, że Kai tutaj będzie odgrywał ważną rolę w tym serialu. Dość myślę, że znacząco. W pierwszym poznawaliśmy Arina, chociaż bardziej na Lloydzie się to skupiało jego historia jako mistrza. Tutaj mamy Kaja, to jest na plus. Wygląda jakby taki sam jak w przypadku pierwszego sezonu, że pół głowy ninja, pół głowy smoka. Tylko w przypadku pierwszego sezonu był to Arin, inny smok, ale nie na temat tego, my na temat zestawu. Dostajemy tutaj bardzo według mnie dobrze wyglądającego smoka jak na serię 4+. Jeżeli mam być szczery, ten zestaw podoba mi się najbardziej. Jest to zestaw 4+, a jakoś, nie wiem, skradł moje serce w wyglądzie ogólnie. No i co do samej konstrukcji, smok do Wildfire.
który nie wiem, czy to jest Heatwave po też zmianie wyglądu jak Wildfire, czy to jest jakiś inny smok lawy. Pragnę zauważyć, że tutaj dostajemy takie ciekawe płomienie właśnie w kolorze pomarańczowym i niebieskim. Fajnie to wygląda. No i dostajemy jeszcze taką balistę do strzelania w tego smoka przez te, niestety, te wilki, czy wilczych wojowników, ponieważ to są też ludzie w przebraniach. Dość dziwne, ale tak to jest. No a co do samych tutaj minifigurek jeszcze, otrzymujemy Kaja w jego ciekawym stroju, ponieważ jest to strój taki bojowniczy i jest to trzeci wariant Kaja, jaki otrzymujemy w tym sezonie. Wildfire ze zmianą wyglądu i tym razem powiem, że Wildfire wygląda cudownie, bardzo mi się podoba jej nowy wygląd. Dwóch wojowników, jeden z tą maską wilka, drugi z kapturem. No i co jeszcze nie powiedziałem, no to jeszcze dostajemy kawałek terenu, taki mini, w którym możemy umieścić Kaja, a tak prezentuje się tył pudełka, również żeby nie było, że nie pokazuje całości. Kolejny zestaw, tym razem wracamy już do normalnych zestawów, nie 4+. Zestaw dostępny również od 1 marca, Mech żywiołu mocy Lloyda za cenę 90 zł bez jednego grosza. Liczba elementów 253, punkt Insider 135 plus 20 z instrukcji oczywiście. No i tutaj widzicie tą pierwszą stronę pudełka, wygląda ciekawie, ale zajrzyjmy co w środku. Mamy mecha Lloyda, który wyglądowo jakoś nieszczególnie mi się podoba. Jest to taki samurajowy mech. Na pewno ciekawe są te zielone, przeźroczyste elementy, które znamy już z przypadku samochodu Zane'a z Ninjago Dragons Rising sezonu pierwszego, czy tam minifigurki Electro ze Spider-Man No Way Home na ten rok. No i co do minifigurek, ponieważ nad mechem nie ma się co chyba skupiać, każdy widzi jak wygląda. Mnie nie urzeka, ale ogólnie może komuś się podobać, a minifigurki jakie otrzymujemy to Lloyd w jego stroju ninja, to jest ważne. Później mamy Niję w jej stroju ninja i ona tutaj dostaje, jak mówiłem w przypadku smoka, normalnie Nia miała tam w przypadku smoka złotą maskę z niebieskimi elementami, a tutaj ma już normalnie niebieski ze srebrnymi oraz nową postać, która się nazywa Cinder i nad tą postacią pragnąłbym się skupić, ale o tym będzie inny odcinek, ponieważ ta postać myślę, że jest naprawdę ciekawa i nad nią trzeba się skupić w osobnym materiale. Sama minifigurka wygląda ciekawie, nie powiem, że nie. Ma element wosków, który można użyć do tego Zipiego z sezonu Island, chyba tak się nazywał. Wiecie, ten taki naelektryzowany typ, który wszystko przeżywał. No i mamy jeszcze z tyłu pudełka, który ujawnia nam bardzo ciekawą funkcję. Myślę, że to jest bardzo kreatywne i może tutaj się wielu osobom podobać.
Czyli możemy łączyć sobie te mechy. Dostaniemy 4 mechy, jakby 3 mechy, które możemy łączyć, nie, źle to liczą, 3 mechy, które możemy ze sobą połączyć. Gdzie to mech Lloyda, mech Sory, mech Kaja, ale tak poza tym jeszcze dostaniemy mecha Kola oraz właśnie tego mecha Rina, więc ten, ale one się ze sobą nie łączą niestety, ale mech Lloyda, Sori, Kaja jak najbardziej tak i myślę, że to jest bardzo kreatywnie, możemy sobie zbudować jakiego mecha tylko zechcemy. Jak już wspomniałem o mechu Sory, to trzeba też o nim więcej powiedzieć. Przed Wami zestaw, który otrzymamy 1 stycznia 2024 roku za ceną również 90 zł bez grosza. Myślę, że dość fajna cena jak na te mechy. No i nazwa to jest Mech Żywiołu Technologii Sory. Liczba elementów 209, punkt Insider 135 plus 20 z instrukcji. Widzimy tutaj główną stronę pudełka oraz już sam zestaw przed nim, ale przejdźmy sobie do samego zestawu, co tutaj widzimy. Otrzymujemy kawałek terenu z takim jakby drzewem, kwiatem wiśni, ponieważ te różowe liście, ale taki mroczny styl, powiedziałbym, fantasy, czarne drewno, różowe liście. Widzimy tam też przeźroczysty klocek, który zapewne umożliwi nam utrzymanie tej minifigurki wilka z takimi czarnymi skrzydłami, więc jak widać będzie podział na role w tej wilczej armii, ponieważ będą jacyś wojownicy, jacyś zakapturzeni oraz tacy, co umią latać, jak w tym przypadku. Co do mecha Sory, myślę, że kolorystyka tutaj naprawdę, kolorystyka Sory mi się bardzo podoba. Złoty, biały, granatowy oraz taki jasny, pudrowy, różowy. Naprawdę to wygląda ślicznie i sam mech mi się podoba. Nie wiem, czy go zdobędę, ponieważ Sora nie dostaje nowego wyglądu, szkoda, ale sam mech naprawdę mi się podoba i nie wiem, jak w tym przypadku to będzie. Tutaj widzicie te minifigurki z przodu, wilczego wojownika już znamy. Sora wygląda podobnie co do pierwszego sezonu, tylko z tą różnicą, że ma pół maski w kolorze granatowym oraz te włoski, które kompletnie do niej nie pasują, które widzieliśmy już w marketach na przykład, czy tam Build a Minifigure Section in Lego Store. Powiedziałem to po angielsku. No i jeszcze główka chyba ta sama. Ludzie mi pisali, że to jest niby główka uśmiechnięta, ale jak tutaj, nie wiem, robiłem kiedyś zdjęcie już z takim customem Sory, którego możecie w sumie zobaczyć na Instagramie cały czas, no to ja wiem, jak to wygląda i to nie jest żadna nowa buźka. No i z tyłu pudełka również widzimy, że możemy łączyć te mechy i miałem rację, możemy łączyć mecha Kola, wiedziałem, że to widziałem. Tutaj, jak zobaczycie, to widać, że tego mecha Kola również można łączyć, więc jednak miałem rację i mecha Kola również do tego możemy wliczyć, do tego kreatywnego łączenia. Znowu wspomniałem o kolejnym mechu, więc czas się nim zająć. Przed Wami mech żywiołu ziemi Kola za ceną taką samą jak w przypadku poprzednich mechów, 90 zł bez grosza, 1 styczeń 2024 premiera, liczba elementów 235 oraz punkt Insiders, jaki otrzymamy za zakup tego zestawu na stronie LEGO, to 135 plus 20 zł 20 zł, 20 punktów z instrukcji. Oczywiście tutaj widzimy główną stronę pudełka, grafika tam bardzo ładna, podoba mi się, ale zobaczmy, co w środku otrzymujemy i mamy masywnego mecha Cole'a, który chyba dość bardzo przypakował. Porządny mech. Myślę, że i tak lepszy byłaby ta skalna forma Cole'a z pierwszego sezonu, ale to jest sezon drugi. Nie wiem, jaką rolę będą miały te mechy, ale jak coś, to mówią, że ten mech bardzo mi się podoba i jest to mój drugi ulubiony zestaw z tej fali. Bardzo mi się on podoba. Ten mech dostaje też gigantyczny młot, którym Cole będzie mógł robić zamachy. No i co do samych minifigurek, jakie tutaj otrzymujemy, jest Cole w jego nowym stroju, bardzo ładny, oraz wilczy wojownik. Już go widzieliśmy w przypadku z tego mini smoka chyba od Nii, jeżeli się nie mylę. No i jeszcze, czy coś tutaj mamy, tył pudełka, w którym znowu widzimy, że możemy łączyć ze sobą te mechy, więc ogólnie zestaw bardzo fajny i mi się zdecydowanie podoba. Kolejny mech, nieco droższy, ponieważ za cenę 130 zł bez jednego grosza otrzymamy zestaw mech żywiołu ognia Kaja, składający się z 322 elementów, dostępny od 1 stycznia 2024 roku. Punkty Insiders, jakie dostaniemy, to 195 plus 20 z instrukcji. No i widzimy tutaj główną stronę pudełka, jak i sam zestaw, ale nim się teraz zajmiemy. Mech Kaja wygląda ok, ale to jest coś tak samo jak w przypadku Lloyda. Niby jest ok, ale coś mi tutaj nie gra, jakoś nie przekonuje mnie to, więc raczej po ten zestaw nie sięgnę, ale są tutaj ciekawe minifigurki, do których sobie na chwilę teraz przejdziemy. Mamy tutaj Kaja w jego nowym stroju, przepięknie wygląda. Zejna również bardzo fajnie i nie rozumiem, dlaczego kilka minifigurek dostaje ten naramienniki złote, a niektórzy tego nie dostają. Trochę dziwne, jak już dawać to wszystkim albo nikomu. Dostajemy również tą postać, która była już w pierwszym sezonie, Jordanę. No i ciekawe, że dostajemy jej minifigurkę, ponieważ tego się spodziewałem. Co prawda dołączyła do Rasa pod koniec pierwszego sezonu, ale że dostaniemy jej minifigurkę, to się bardzo tutaj cieszę, no i dziwię. Wygląda ona całkiem spoko. No i jeszcze dostajemy wilczego wojownika, a tył pudełka nam tutaj zdecydowanie prezentuje, że możemy to ze sobą łączyć. Ale co do samego zestawu jeszcze niczego nie powiedziałem, no to poza mechem Kaja, który ma też te ciekawe, przeźroczyste elementy w kolorze pomarańczowym, dostajemy tutaj mecha do tego wilczego wojownika, więc żeby były równe szanse, nie tylko ninja dostają mechy. Byłbym zapomniał o jednym zestawie, który jest mniejszy i najbardziej opłacalnym zestawem, jeżeli chodzi o liczbę elementów, a ceną według mnie, no i minifigurki oczywiście. Jest to zestaw bitewny z mechem Jaya, oczywiście mech kolejny, nie wiem, który to już jest. W tej fali raczej każdy ninja dostaje mecha poza Zane'em, jeżeli się nie mylę. No i cena to 45,99 zł, więc cena taka sama jak w przypadku tych smoków małych bojowych z tym Kajem, Niją oraz oczywiście Arinem. No i dostępny od 1 stycznia ten zestaw będzie. Liczba elementów 78, więc więcej. Punkt Insiders, tak samo jak w przypadku smoków, 69 plus 20 z instrukcji. Widzimy tutaj stronę tytułową pudełka, tytułową główną, a co do samego wyposażenia w środku tego zestawu, co otrzymujemy? Będziemy mieli takiego mini mecha Jaya, który co prawda podoba mi się bardziej niż ten mech Arina 4+. Dziwne, ale no tak jest. Więc fajnie, że otrzymujemy mecha też do Jaya w takiej co prawda małej skali. Myślę, że większy byłby lepszy, ale jedno ten, no to ciekawe, czy minifigurka Jaya w końcu będzie kanoniczna, nie to co w pierwszej części. Sam mech wygląda ok, będzie umiał strzelać groszkami, w drugiej stronie jakieś ostrze, ale zdecydowanie w tym zestawie wygrywają minifigurki. Otrzymujemy Lloyda w jego stroju mistrza, więc oficjalnie Lloyd zostaje mistrzem. Jego strój podoba mi się, spodziewałem się większego efektu wow, ale i tak on mi się bardzo podoba. Tego warianta Lloyda w jego stroju mistrza otrzymamy też w innych zestawach oraz w magazynie zapewne, czy tam książeczce, nie wiem jak to było. W tym zestawie również otrzymamy minifigurkę Jaya na drugi sezon Dragons Rising. Ciekawe, czy Jay się w końcu zjednoczy z drużyną. Mam nadzieję, że tak, ponieważ jego strój tutaj wygląda prześwietnie. No i co do samych przeciwników, wilczy wojownik z tymi pazurami oraz w kapturze. Bardzo fajnie. No i jeszcze tył pudełka. Ten zestaw nie łączy się z tymi pozostałymi mechami, ale naprawdę najbardziej opłacalny. Jeżeli jeszcze będzie gdzieś na promocji czy w tańszej cenie, no nic tylko brać. Przejdźmy sobie już do ostatniego zestawu, jaki otrzymaliśmy jak na razie, ale przypominam, to nie są wszystkie zestawy, jakie wyjdą, ponieważ brakuje nam tam tej dżunglowej świątyni oraz Baby małego Ryu, małego smoka. Tak, te zestawy chyba tylko tych brakuje, ale nie jestem pewien, ponieważ nie pamiętam całej tej rozpiski, jakie zestawy mieliśmy otrzymać. A co tutaj do tego zestawu? Mamy zestaw, który będzie dostępny od 1 stycznia. Jest to Smoczy Mistrz Egald za cenę 330 zł bez jednego grosza, więc jest to największy zestaw składający się z 532 elementów, 495 punktów Insiders plus 20 z instrukcji. No i widzieliście tutaj stronę początkową, ale przejdźmy sobie do zawartości jako konstrukcji, co tutaj otrzymujemy. Otrzymujemy smoka, który będzie zapewne, jak sama nazwa mówi tego zestawu, Smoczy Mistrz Egald. Myślę, że to może być jakiś wojownik, mistrz. No z wyglądu ten smok zdecydowanie przypomina mistrza Wu, ale to niestety nie jest on. Ciekawe, czy mistrz Wu wątek jego zostanie poruszony w tej sprawie, ponieważ wygląda dość podobnie. No a co do samego smoka, myślę, że może być to jakaś postać, która będzie miała moc zmieniania się w smoka, no i tak będzie ten jakiś mędrzec po prostu o imieniu Egalt. No i smok wygląda bardzo ładnie, mi się podoba, może on mieć też taki bardziej bojowy tryb, te skrzydła nie są pokazane, czy się ruszają, czy nie. Chyba, jeżeli nie jest pokazane, to się chyba nie ruszają, ale zawsze to może wyjść później w praniu. No i jeszcze kawałek terenu i tutaj, jak mówiłem w przypadku tego małego mecha Arina, tutaj również dostajemy tą tarczę oraz młot, tym razem większy. No i jak mówiłem, jest tutaj już potwierdzona jakby rzecz, że ta tarcza i młot stanowią destrukcją, ostateczną destrukcją, czyli zapewne ta tarcza to jest jakby nie tarcza, tylko gong, a przy pomocy tego młota destrukcji, uderzając w tą właśnie ten tarczą, no gong, cały czas mi się to myli, po prostu zostanie jakaś totalna destrukcja. Nie wiem, o co jeszcze z tym chodzi. Zapewne w zwiastunach się tego dowiemy, które zapewne, mam nadzieję, za chwilę też zostaną udostępnione gdzieś w internecie na ten drugi sezon. A co do minifigurek, otrzymujemy Lloyda w jego stroju ninja, Niję w jej stroju ninja, plus Nia dostaje dodatkowe włoski, żeby to zmienić, Sora w jej stroju z pierwszego sezonu, który jednak i tak jakby, jak już mam porównać ten strój z tym jakby z tej od niej mecha, ten zdecydowanie wygrywa. Rasa w jego nowym wydaniu, również w tym jakby uniformie wilczym. Jeżeli się zapytacie, gdzie są nadruki na rączkach, no to tutaj na Instagramie widziałem po prostu to, że on nie ma teraz odsłoniętych rąk, jak to miał w przypadku pierwszego sezonu, tylko teraz nosi jakby cały ubiór i te ręce są zasłonięte. No i jeszcze dostajemy tutaj tego Cindera, więc zbiór minifigurek myślę, że bardzo fajny. Mogłoby być o jedną minifigurkę więcej, ale nie mam zastrzeżeń. No a tutaj widzicie jeszcze tył pudełka. A więc mech czy mech? Nowa seria zestawów LEGO Ninjago. Podsumowując, podoba mi się tak pół na pół, ponieważ dostajemy naprawdę mnóstwo mechów. Zdecydowanie lepszym wyborem byłoby różnorodność tych zestawów, ale jednak mechy mają swój urok i podobają mi się, szczególnie mech Sory i Kola, a jeżeli chodzi o smoka Egalta, naprawdę ciekawie zbudowany, tak samo jak ten smok 4+, te małe smoczki również dają radę, a przypominam po raz kolejny w tym odcinku i to nie są wszystkie zestawy, jakie otrzymamy z Ninjago Powstanie Smoków na sezon drugi, a to by było tyle. Możecie dać znać, który zestaw Wam się najbardziej podoba, jaki planujecie zakupić w dniu premiery, a ja się z Wami żegnam i widzimy się już w następnym odcinku, którym zapewne będzie kolejne omawianie nowości, tym razem z innego świata LEGO. Cześć!